Witam Was bardzo gorąco w kąciku kulinarnym. Dzisiaj zapraszam Was do wykonania pierników. To takie wyjątkowy czas świąteczno-bożonarodzeniowy, w związku z tym pierniki mają powodzenie i ja też z taką propozycją do Was. Pozwolę sobie przeczytać przepis na moje pierniki. Dwie szklanki mąki, trzy czwarte szklanki cukru, jedna łyżeczka płaska sody, dwa jajka, dwie łyżki miodu, może być miód sztuczny, nie musi być taki prawdziwy, kopiasta łyżka masła i jedną łyżeczkę przypraw do piernika i do tego jeszcze dołożę kakao, żeby pierniki były miękkie. Ja tutaj sobie zrobiłam już, rozpoczęłam sobie swoje ciasto piernikowe z podwójnej ilości, czyli z czterech szklanek mąki, z półtorej szklanki cukru, tutaj jest również dwie łyżki kakao, a teraz już mam dwie łyżeczki sodki i zabieram się, żeby dodać dwie łyżki, duże łyżki masła. I będę to wszystko zagniatała. Dwie łyżki masła. I teraz jeszcze dołożę sobie miodu. Ja zrobię mniejszą ilość miodu do, tych, do tej podwójnej porcji. Zamiast cztery łyżki, to dodam dwie, żeby te pierniki nie były twarde, ponieważ miód nam te pierniki będzie doprowadzał do tego, takie kopiaste łyżki wzięłam, że te pierniki będą twarde, a ja chcę pierniki miękkie, żeby mi długo nie leżakowały. Miód i teraz już zagniatam wszystko. Oczywiście wyrobić musimy bardzo dobrze to ciasto, ponieważ mamy kakao, to ono nam się musi tutaj wszystko ładnie połączyć. Tego się już pozbędę. Dobra. I zagniatamy oczywiście domowym sposobem, ręką najlepiej, bo to i szybko, i łatwo. Przygotowałam sobie również zestaw bardzo ciekawych foremek typu bucik, choinka.
Gwiazdeczki wszelkiego rodzaju, ale w moim składzie dostałam również rękawiczkę, dzwoneczek, krasnala, ewentualnie Mikołaja, no i renifera, który przywozi paczki. Ale te foremki duże to dostałam od mojej znajomej, która mi właściwie podarowała. Bardzo się lubię bawić tymi foremkami z moimi wnuczkami. No i zagniatanie nam tutaj troszkę potrwa. Ja myślę, że zaproszę Was za chwilkę, bo na pewno się będziecie niecierpliwić z tym zagniataniem, a później już tylko rozwałkuję i będę wykrawać. Na razie do zobaczenia. Właśnie kończę wałkować pierwszy placek. Tego ciasta wyszło dosyć sporo i fajne jest, bo ciemne. I zaraz będę, myślę, że tak na dwa trzy centymetry może trzeba to ciasto rozwałkować. Oczywiście nie będziemy mierzyć, bo nie ma jak, ale tak podotykamy palcami i mniej więcej będziemy wiedzieli, żeby ono było równo rozwałkowane. Zabawa bardzo przednia. I teraz będę wykrawać. Może najpierw choinkę wykroję, ułożę rękawiczkę, ponieważ jest świąteczna. Świetnie, dzwonek. W taki sposób przygnietę, żeby mi było łatwo potem oddzielić. No i mojego świętego Mikołaja. Ach, jeszcze mi został renifer, taki duży. Też odcisnę w cieście. Zabawa świetna, uwielbiają robić ze mną pierniki moje wnusie, których bardzo serdecznie pozdrawiam i pozdrawiam wszystkie babcie, które angażują swoje wnuczki do pieczenia pierniczków. A nie zapomnijcie jeszcze o zdobieniu pierników. Świetnie. Gwiazdeczkę mam jeszcze. I jeszcze mam prezencik. No i będą bardzo, bardzo różne.
I już teraz mogę, oczywiście podczas wałkowania podsypujemy ciasto mąką, żeby łatwiej później można było pierniki nasze oddzielić od stolnicy. Poukładam i za chwileczkę, może najpierw włączę sobie jeszcze piekarnik. Piekarnik. Ustawię go na sto osiemdziesiąt stopni, gdzieś na około dziesięć minut, żeby się podgrzał. I sto osiemdziesiąt mam, on już się grzeje. Dobrze. A ja sobie dokończę teraz układanie moich pierników. No i reniferek, który jest dosyć trudno do wyjęcia, bo jest duży. Możemy sobie tutaj uformować mu łapki, różki. Mój reniferek będzie biegający. Krasnoludek, gwiazdki. Pamiętajcie, że w naszych piernikach możemy jeszcze porobić dziurki. Łukaszu, gdybyś mi podał może skówkę od długopisa, to ja bym porobiła dziurki. Dobrze? Skówkę od długopisa porobimy dziurki. Nasze pierniki możemy powiesić po upieczeniu na kolorowych niteczkach. Zaangażowałam w to Łukasza, dziękuję Ci bardzo. I teraz porobimy dziurki, żeby zawiesić nasze pierniczki. Nasza choinka ma już dziurki, to nie muszę. Tu będzie skarpetka, rękawiczka, dzwoneczek, renifer. Tak przygotowane pierniki włożę teraz do piekarnika. I będę dalej bawiła się w wykonanie pierników, a Was zapraszam za chwilę.
Zabawa trwa dalej w pieczenie pierników. Tu już mam część pierników upieczonych, część już naszykowanych do kolejnego pieczenia, a teraz już piekarnik mi zadzwonił, że są gotowe, więc otwieram i wystawiam kolejne pierniki. O, zobaczcie, jakie piękne, smaczne. A chciałam Wam powiedzieć i zaprosić wszystkich na wyjątkowe warsztaty z Karoliną i będzie to ozdabianie pierników bożonarodzeniowych. Śledźcie naszą stronę, bawcie się razem z nami. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Pa!